Drodzy Państwo, dzień dobry. Jest takie chińskie przysłowie, które mówi, że kiedy wieje silny wiatr, to jedni budują schrony, a drudzy budują wiatraki. I przedsiębiorca jest taką osobą, która buduje wiatraki, która szuka okazji, szuka potencjału tam, gdzie wielu też widzi wyzwania, czasami nie do pokonania. Ja nazywam się Krzysztof Filarski, jestem członkiem zarządu firmy doradczej, czyli przedsiębiorcy. Jestem bardzo dumny dzisiaj, że jestem przedstawicielem tej grupy, jakże ważnej, chyba też licznej beneficjentów projektów badawczo-rozwojowych. Projektów, które, a mówię to jako właściciel firmy od wielu, wielu lat, nigdy byśmy nie byli w stanie jako przedsiębiorca sfinansować sami. Zawsze, będąc właścicielem firmy, są inne potrzeby bieżące niż rozwój. No, dzięki takim możliwościom i tutaj dzisiaj mogę o tym mówić, dzielić się tą pasją, która mi w pracy przyświeca, mogę podzielić się z Państwem projektem, który dotyczy rozwoju, ale nie dzieci, ale ludzi dorosłych. Ludzi, którzy już teraz pracują w firmach, w korporacjach i są naszymi potencjalnymi klientami. A my tworzymy dla nich software, czyli rozwiązanie informatyczne, które pomaga im się uczyć. Im się, a może pomaga nam się uczyć. Przygotowałem dla Państwa 4 pytania na start, które też sam sobie często zadaję. Pierwsze jest takie, czy dorosła osoba, która już skończyła czy szkołę, czy studia, to ona czy jeszcze coś ma się uczyć? Ja mam dla Państwa taką prostą technikę, którą sam stosuję, kiedy się zastanawiam, czy ty, Krzysztof, jeszcze coś masz do nauczenia się? No i do tego służy, drodzy Państwo, kciuk, to jest ten kciuk, albo może być ten, no dowolny właściwie, ale druga ręka jest też bardzo ważna. Ja robię to w ten sposób. Biorę ten kciuk, przykładam go tutaj, jest takie specjalne miejsce i chwilkę czekam. Jeżeli czujecie Państwo, że bije Wam serce, tak jak mi bije, to znaczy, że odpowiedź na pierwsze pytanie jest twierdząca. Na pewno jest jeszcze mnóstwo rzeczy, które powinieneś się nauczyć. Jest luty 2020. Gospodarka kwitnie, wszyscy sobie świetnie radzą i być może jest wiele osób, które myśli sobie tak. Idzie dobrze. Czego tu w ogóle, co tu zmieniać? No niech idzie tak jak idzie, kryzysu nie będzie, nic się nie wydarzy nieoczekiwanego. Jest marzec, jest kwiecień 2020 roku. Nie miliony, ale miliardy ludzi na świecie nagle musi nauczyć się innego sposobu pracy, innego działania, innych programów komputerowych, innych procedur, procesów. To jest sytuacja, która spotyka i spotkała i dzisiaj dalej spotyka tysiące firm na świecie. My jesteśmy dostawcą rozwiązania, które pomaga ludziom uczyć się całe życie. Dlaczego? Te pytania cały czas są ważne. Mam nadzieję, że też to spotkanie ze mną jakoś Będę mógł podzielić się z Państwem moją pasją uczenia się. Ja jestem psychologiem, ale też zajmuję się informatyką. Zajmuję się właśnie wdrażaniem algorytmów sztucznej inteligencji do uczenia. I tutaj pojawiają się takie pytania, ale być może kiedy słyszycie Państwo sztuczna inteligencja, to ktoś może pomyśleć, to my już naprawdę potrzebujemy sztucznej inteligencji, żeby rozwijać naturalną inteligencję? No bez przesady. No to pójdźmy dzisiaj w tą moją drogę, zapraszam Was do mojego świata tworzenia takich rozwiązań i zastanowimy się, czy jest, tak jak ten przedsiębiorca, który patrzy, że wieje wiatr, czy jest na świecie potrzeba na to, żeby wspierać firmy, dorosłe osoby w uczeniu się właściwie całe życie. Jest drugie i trzecie i czwarte pytanie. Na pierwsze znaleźliśmy odpowiedź dzięki kciukowi. Ten kciuk jeszcze dzisiaj raz się pojawi na spotkaniu ze mną. Natomiast to są pytania, które tutaj zaadresuję też do wielu z nas. Tych, którzy nas oglądają, którzy są na sali. Wielu z nas myśli sobie, no co, jak się uczyć, jak tą wiedzę zapamiętywać. No przecież szkoły nas tego uczą. No, ja mówię jako ojciec 11-letniej córki. Bardzo marzę i liczę na to, że szkoły będą skutecznie uczyły, nie tylko uczyły, dzięki bardzo ciekawym technologiom, które też z wielu Państwa z dumą prezentujecie, a też dodatkowo będziemy uczyli dzieci, jak się uczyć. I tutaj szkoły jeszcze wiele mają do zrobienia, czyli nie tylko uczyć, ale uczyć, jak uczyć się skutecznie. A dlaczego to jest ważne? Rozejrzyjmy się w takim razie w świecie, w którym jesteśmy, na to, że dzisiaj spotykamy się w taki niezwykły sposób, tak? Że jesteśmy też w połowie właściwie digitalnie. Pokazuje, jakie niesamowite wyzwania i ciekawe zmiany czekają nas w świecie, który nas otacza. Ja tylko cztery z nich przytoczyłem, które są dla mojego zespołu, informatyków, psychologów, osób, które zajmują się uczeniem. W partnerstwie ten zespół z Akademią Leona Koźmińskiego tworzy to rozwiązanie i my jesteśmy świadomi tych czterech wyzwań. Pierwsze, coraz więcej informacji. Czy zdajecie sobie Państwo sprawę może z tego, że dzisiaj, gdybyście podeszli do kiosku jak z gazetami, kupili wydanie dzisiejszej jakiejś codziennej gazety, no, czy to będzie Wyborcza, czy to będzie Nasz Dziennik, jak Państwo sobie życzycie, czy na prawo, czy na lewo, to tam jest tyle informacji, ile jeszcze 2, 3 pokolenia wcześniej człowiek spotkał, dotknął, pochłonął przez całe swoje życie. My dzisiaj w wydaniu papierowym czy internetowym jakiejś gazety mamy do czynienia z taką ilością informacji, którą 3 pokolenia wcześniej człowiek całe swoje życie spotykał. My dzisiaj spotykamy się nawet w tym gronie, tutaj patrząc ja Państwa na Państwa, Państwo na siebie wzajemnie. Więcej ludzi spotykamy w ciągu miesiąca niż nasi dziadkowie przez całe swoje życie mieli okazję spotkać. W związku z tym, jak radzi sobie nasz umysł, to jest mój obszar, którym się pasjonuje, fascynuje. No przede wszystkim nasz umysł mówi, nie jestem w stanie skupić się tak długo na jakiejś jednej treści. No nie wyłączam się, za dużo tej informacji, tak? Mówimy o tym, że takie były badania, że człowiek dziś ma mniejszy czas skupienia się na jednej rzeczy niż złota rybka.
Nie wiem, czy to jest prawda. Ci, którzy hodują złote rybki, to mówią, że te złote rybki mają dobrą pamięć, ale nasza pamięć radzi sobie w ten sposób, że mówi, zapominam. Nie dość, że nie potrafię się skupić, to mówię jeszcze, co się będę uczył nowych rzeczy, pochłaniał nowe informacje, nowe rozwiązania, procedury, procesy, będąc urzędnikiem, ile tych zmian jest, pracownikiem banku, ile zmian jest każdego dnia. Te informacje zapomnę, a najlepiej w ogóle nie przyswoję ich, bo na pewno są już nieaktualne. I tutaj dużo złego robią media, które mówią, wczorajsze wydanie wiadomości już jest nieaktualne, dzisiaj jest nowe wiadomości, nowe rzeczy. Czy to prawda, czy to nie, sami wyczuwamy, że wcale tak nie jest, no ale tak umysł sobie próbuje z tym poradzić. Jest też takie zjawisko klątwa wiedzy, jest bardzo ciekawa. Ona mówi, że człowiek ma taką tendencję, że myśli, już szybciej się nauczyłem czegoś, niż tak naprawdę się nauczyłem. Zapraszam w takim razie Państwa do konkretnego przykładu, żeby nie była to tylko taka koncepcja, ciekawostka, ale zobaczcie Państwo, co tutaj widzimy. Jeden z moich klientów to jeden z największych w Polsce i w Europie, w ogóle w tej części Europy, dystrybutor części samochodowych. I pytam go kiedyś właśnie szefa sprzedaży tej firmy, ile tych części wy macie na składzie? Ile pracownik, konkretny Piotr czy Paweł, ile on części powinien mniej więcej kojarzyć, potrafić znaleźć w systemach, kiedy je dystrybuuje do swoich klientów? No i to on pokazał mi takie zdjęcie i powiedział tak, pomnóż to przez ilość modeli samochodów, marek, roczników, dołóż do tego motory i duże ciężarówki. Milion. Ja mówię, nie wierzę. Milion. Mamy milion rekordów, czyli takich jakby porcji informacji do zapamiętania. Dla człowieka jest to niemożliwe, ale świetnie radzi sobie z mnogością informacji algorytm sztucznej inteligencji. I bez względu na to, co Państwo myślicie, że sztuczna inteligencja jak ciekawym zjawiskiem jest w filmach fantastycznych, to jest to bardzo przydatny algorytm, który jest po prostu w pewnych obszarach nieskończenie prawie lepszy niż umysł ludzki. Czyli jest w stanie analizować więcej informacji niż jakikolwiek umysł ludzki, a oczywiście jest nieskończenie słabszy w wielu innych ludzkich naszych obszarach. Znów moja córka jako nastolatka już lubi takie różne rzeczy do taty mówić. Mówi, tato, mój tablet jest mądrzejszy od ciebie. Ja mówię, no, córko, to prawda. Wiem, że z nastolatką trzeba się zgodzić, bo nie ma co polemizować. To prawda. Każdy kalkulator, mówię do niej, jest mądrzejszy niż człowiek w liczeniu. Nawet najtańszy kalkulator jest mądrzejszy niż człowiek, ale nawet najzwyklejszy człowiek jest lepszy jako człowiek w swoich umiejętnościach społecznych, emocjonalnych, relacyjnych, niż najdroższy komputer gdzieś tam w Google. Więc algorytm sztucznej inteligencji jest naszą pomocą w uczeniu się efektywnym i przyswajaniu wartościowej informacji na bardzo długo. Bo tym jest uczenie. Tym jest uczenie. Zresztą powiem o tym kilka słów więcej.
Jak ten wiatr wieje? Opowiedziałem to o sytuacji trochę takiej naszej, otaczającej nas, też Państwo też opowiadaliście o bardzo wielu projektach, które przecież wymagają jakiej dużej wiedzy, żeby to rozliczyć, żeby to poukładać w procesie. Ja tutaj dziś przygotowałem dla Państwa takie obszary związane z życiem. My jako ludzie różne rzeczy się uczymy. Ktoś powie, no, ćwiczenia. Ćwiczenia fizyczne jest taki obszar, który właściwie każdy potrafi robić. Biegać, czy jeździć na rowerze, czy ćwiczyć na siłowni, grać w coś. No ale już widzicie Państwo taki trend, że wielu ludzi zatrudnia trenerów, którzy patrzą na tego naszego ćwiczącego i mówią, ten trener personalny, warto, żebyś ćwiczył trochę inaczej, może tutaj będzie bezpieczniej, będzie to efektywniej. Bardzo podobnie, nie wiem, dieta na przykład, czy to zdrowotna, czy jakaś sportowa. Ktoś mówi, lepiej się tego nauczę, nie będę robił tego sam. Ja mam 42 lata. Na początku tego roku stwierdziłem, no Krzysztof, dużo mówisz publicznie o tym uczeniu, zrób coś takiego szalonego w swoim życiu. I w styczniu 2020 roku zacząłem uczyć się zupełnie od zera gry na pianinie z nut. <laughs> Uwierzcie mi, jest bardzo to ciekawe dla mnie doświadczenie, nie umiałem w ogóle tego, no ale bez mojego nauczyciela, który mnie wspiera, pomaga mi, byłoby to niemożliwe. Czym więc jest projekt, nad którym pracujemy? Jest właśnie stworzeniem takiego wirtualnego, superinteligentnego, bardzo cierpliwego, obdarzonego nieskończoną wiedzą nauczyciela bardzo różnych dyscyplin. Tworzymy to w formie algorytmu, który ma swoją konkretną postać dla naszego użytkownika. Kim są nasi klienci? To duże firmy. Już teraz jesteśmy w procesie wdrożenia dla firmy Orlen. Orlen buduje farmy wiatrowe, potrzebuje bardzo konkretnej wiedzy inżynieryjnej, technologicznej, aby te farmy budować i my tworzymy, już mamy etap wdrożenia, jesteśmy w środku naszego projektu, ale już jesteśmy gotowi coś klientom pokazać, więc na przykład tam pomagamy im w tym. Ale konkretnie w czym? Zobaczcie Państwo te kilka pytań. One też dla nas są wartościowe jako ludzi, natomiast mówimy o uczeniu, o czymś, o procesie, który już teraz wiemy, będzie trwał zawsze do końca życia i każde kolejne pokolenia powinny się tego właśnie nauczyć. Czyli my sprawdzamy w naszym algorytmie, czy ktoś już coś się nauczył, ale również czy zapamiętał. Pamiętamy o klątwie wiedzy, że często jest tak, że już umiem, ale właściwie to zapomnę za chwilę. Nasz mózg po prostu sobie jakby zwalnia to miejsce, a nie tego chcą pracodawcy, nie tego chcą organizacje. Ciekawą rzeczą jest, czy lubisz się uczyć w jakiś konkretny sposób. Mamy różne preferencje uczenia. My też się tym zajmujemy. No i to jest dla mnie najciekawsze. To ostatnie pytanie jest dla mnie najbardziej fascynujące. Bo czym jest wiedza? Taka definicja wiedzy, jedna z pewnie z wielu, ale moja ulubiona brzmi następująco. Wiedza jest znajomością poprawnej odpowiedzi z pewnością siebie. Ciekawe. No ale przykład bardzo praktyczny. Wyobraźmy sobie lekarza. No, kto jak to lekarz, to wiedzę powinien mieć jakąś, tak? Bardzo konkretną. Liczymy, że ma. No i wyobraźmy sobie, że tenże lekarz diagnozuje nas na dwa sposoby, może właściwie taką odpowiedź udzielić. Może odpowiedzieć poprawnie, zdiagnozować poprawnie i być pewny, że ta odpowiedź jest poprawna. Mówi, to jest na pewno, proszę pana, dobra diagnoza.
Może być inna, wcale nie najgorsza sytuacja. Może powiedzieć poprawną diagnozę, ale nie być pewny. Mówić, no chyba to jest tak. A wie pan co, sprawdzimy jeszcze, skonsultuję się. I trzecia sytuacja jest, już wyczuwacie państwo, najtrudniejsza i najbardziej niebezpieczna. Tenże lekarz może powiedzieć błędnie, postawić diagnozę i jeszcze niestety być pewny, że to jest poprawne. Czasami tak wyczuwamy, że nie to, czego nie umiemy, ale to, co do czego jesteśmy pewni, a jest niepoprawne, to nas wprowadza w wiele kłopotów. I algorytm wychwytuje to cały czas, sprawdzając, co wiesz i jak jesteś pewny tej wiedzy. Algorytm sztucznej inteligencji uwielbia patrzeć, jak się uczymy, bo ma tam mnóstwo bardzo, bardzo ciekawych danych. A my cały czas pamiętamy, że moja firma, mój zespół liczący kilkadziesiąt osób tak naprawdę, bo to są i informatycy, psycholodzy, ale też i naukowcy z Akademii Leona Koźmińskiego. My analizujemy wiedzę biznesową do osób dorosłych. Naszymi klientami są firmy, organizacje. Bo o ile na przykład możemy sobie wyobrazić, że taka wiedza jak język angielski czy matematyka mają konkretną strukturę, gramatykę, to wiedza biznesowa jest bardzo trudna do porządkowania. I olbrzymim procesem badawczym, który my robimy, jest właśnie porządkowanie tej wiedzy w bardzo ciekawe takie mikropigułki wiedzy. Pokażę kilka, bo też jest to efekt naszej pracy. Tak siedząc dzisiaj, słuchając Państwa, patrząc na przepiękne zdjęcia, czy to z Puszczy, czy właśnie czy z okolic Modlina, myślę sobie, to jest coś konkretnego. Państwo wychodzicie rano, patrzycie i mówią, no nic nie było, a teraz jest. W mojej pracy jest tak, że my tworzymy kod, tworzymy algorytm, właściwie tego nie widać, nic właściwie czasami fizycznie nie powstaje, dlatego cieszymy się, że czasami powstają po prostu ładne rzeczy, które też służą naszym klientom. To nie są rzeczy fizyczne, ale naprawdę wymagają w nowoczesnej takiej społeczeństwie wiedzy bardzo dużo pracy. To są na przykład takie mikropigułki, bardzo atrakcyjne, bardzo ciekawe. To mogą być quizy, gry, gdzie ta wiedza jest podawana w takich fajnych, atrakcyjnych formach dla osób dorosłych cały czas. Mówimy o animacjach, które mogą uczyć bardzo, bardzo skutecznie, czy pigułkach infograficznych. Infografiki są ciekawe, być może Państwo też spotykacie się często z jakimiś danymi przedstawionymi w formie infografik. Pigułki wideo, to są wszystko te bardzo nowoczesne formy uczenia. A my chcemy, jako firma Westhill, chcemy być naprawdę nie tylko w Polsce, ale na świecie takim prekursorem bardzo nowoczesnego uczenia się. A o tym też powiem, o naszych ambicjach. Filmy eksperckie czy symulacje. To bardzo ciekawa forma, która uczy umiejętności. No właśnie, te umiejętności są kluczowe w obsłudze klienta, w radzeniu sobie w różnych trudnych sytuacjach. Tak? Symulacja jakby symuluje uczenie się tak właściwie realnie, prawie. Oczywiście mówimy o edukacji zdalnej. O tej edukacji zdalnej to też Państwu chcę się podzielić takim przemyśleniem, że myśmy ten projekt zaczynali już 13 miesięcy temu, przed nami 11 miesięcy, jesteśmy właściwie w środku. No i sytuacja, jaką mamy, czy właśnie covidowa sytuacja, gdzie właśnie mieliśmy zamknięcie właściwie wszystkiego, to dla naszego produktu to jest bardzo dobra jakby symptom, tak? Mamy bardzo dużo zapytań, jak pomagać ludziom radzić sobie w tych sytuacjach. Więc jakby wspólnie ten wniosek pisząc i też dziękuję, że fajnie, że się nasz sponsor do niego dobrze odniósł, to naprawdę wyczuliśmy w pewnym sensie te trendy, tak? A ta sytuacja jeszcze tylko przyspieszyła zainteresowanie rynku tym produktem. E-booki, no to są najbliższe tym fizycznym książkom, które my kojarzymy z uczeniem. To są takie atrakcyjne, ciekawe formy. Wszystko to jest procesem zdalnym. Nawet komiksy mogą służyć do uczenia, quizy czy puzzle. Drodzy Państwo, podsumowując, mam nadzieję, że podzieliłem się tą pasją, bo moją misją osobistą jest to, aby wspierać dorosłe osoby w uczeniu się przez całe życie w formie efektywnej. Ale nie tylko, tak jak tytuł mojego spotkania, uczeniu się, ale nauczeniu się. Być może Państwo kiedyś używaliście produktu jakiejś firmy Hewlett Packard, czy drukarki, czy laptopa. Ja nie znacie tą firmę. Prezes Hewlett Packard powiedział kiedyś tak. Gdyby firma HP wiedziała to, co firma HP wie, bylibyśmy 2 razy więksi, a już są potężni. Co miał na myśli? Miał na myśli, że bardzo wiele wiedzy jest gdzieś pochowanych, ktoś coś wie, a drugi o tym nie wie, że dużo jest wiedzy takiej nieświadomej. My chcemy bardzo, to jest moje wielkie marzenie, prowadząc tą firmę, żeby polskie firmy nie tylko były najtańsze, to już można powiedzieć, czasami jesteśmy, czasami nie jesteśmy, ale były też najbardziej innowacyjne, aby też były po prostu takim, to się po angielsku nazywa game changer, czyli taką firmą, która wprowadza zmiany na skalę światową. I my już to robimy. I chcemy być po prostu dzięki też i funduszom unijnym, tak, tym procesom badawczo-rozwojowym, nie tylko gdzieś tam na wschodzie, czy nie wiadomo właśnie gdzie ta Polska leży, firmą, która robi jakieś coś taniego i może warto, a może nie warto z nimi współpracować, ale żebyśmy byli graczem, który zmienia oblicze edukacji. Bo w tym obszarze się zajmujemy. Tak jak już sztuczna inteligencja zmieniła oblicze tego, jak podróżujemy samochodem, jak używamy map Google choćby, jak wyszukujemy rzeczy w internecie, jak wybieramy filmy na jakiś, być może korzystacie Państwo czy z Netflixa, czy z HBO, czy nawet na YouTubie, tam jest algorytm sztucznej inteligencji. Bardzo zresztą skuteczny. Czy nawet robimy zakupy. Mam nadzieję, i to się już dzieje na naszych oczach, dzięki zespołowi, który mam wielką frajdę, przyjemność mu towarzyszyć w pracy, rozwijamy algorytm, który pomoże ludziom dorosłym uczyć się cały czas. Uczyć się cały czas. I będąc głosem przedsiębiorców, jest wiele firm takich, które rzeczywiście patrząc, że wieją trudne wiatry, które naprawdę wiele firm zniszczyły. W mojej branży szkoleniowej, gdzie tradycyjne szkolenia polegały na spotkaniu się na sali, myśmy spotkali się z tym, co ktoś z Państwa opowiadał, w branży turystycznej. Po prostu nagle z dnia na dzień wszystko zostało zamknięte. Nikt się nie spotykał na szkoleniach. Tak jak dzisiaj, ja jestem pierwszy raz na konferencji od pół roku, także dziękuję, że tu jestem z wami. Wielu moich pracowników w tej części takiej stacjonarnej po prostu z dnia na dzień przestało mieć pracę. Dzięki projektowi badawczo-rozwojowemu właśnie, rozbudowy algorytmu w celu zatrzymania wiedzy w firmie, my cały czas pracujemy, cały czas rozwijamy to i co ciekawe, już to sprzedajemy. A powiedziałem, podsumowując, nie tak tylko Jakby strasząc ten światowy rynek, a to już się dzieje. My dzisiaj, dokładnie dziś, 20, który dzisiaj jest, 24 września. Dzisiaj dzieje się wdrożenie naszego rozwiązania, właśnie testowego, pilotażowego w całej Europie. W całej Europie. Ludzie z 8 krajów europejskich, jednej z największych firm budowlanych, korzystają z naszego rozwiązania. Mam nadzieję, że pokażemy, że potrafimy i robić dobre, uporządkowane badania, i rozwój, i tworzyć produkt, który jest naprawdę bardzo ciekawy. A Państwa zachęcam nie tylko do wzięcia dla siebie tej części mojego spotkania dotyczącej po prostu projektu, który się cieszymy, że go mamy i że rozwijamy go, ale też mam nadzieję, że zainspirowałem Państwa do przyjrzenia się temu, w jaki sposób się uczymy jako ludzie, bo jest naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy, które jeszcze wspólnie możemy się uczyć o uczeniu, aby się nauczyć. Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie. Dziękuję.